Dzień dobry Państwu. Dziś w święto Ofiarowania Pańskiego spotykamy się wirtualnie i w rzeczywistości. Otwieramy w 10. pawilonie Cytadeli Warszawskiej wystawę kartek świątecznych. Zdarzało nam się w poprzednich latach, że w tym dniu śpiewaliśmy kolędy. No nie możemy śpiewać i spotykać się w grupie w roku 2021, dlatego namiastka tego święta, które w tradycji ludowej nazywane jest Matką Boską Gromniczną, świętem Matki Boskiej Gromnicznej, prezentujemy nasze zbiory. Biblioteka Naukowa Muzeum Niepodległości przygotowała zestaw współczesnych kart świątecznych. W ramach dokumentów życia społecznego gromadzimy corocznie tego typu dokumentację. Dział zbiorów przygotował z kolei dwa ważne zestawienia kart historycznych, kart świątecznych z okresów powstań narodowych z XIX wieku oraz równie interesujący zestaw eksponatów związanych z życzeniami świątecznymi przekazywanymi sobie w okresie Solidarności, szczególnie w okresie stanu wojennego. Otwierając tą wystawę, chciałbym podziękować kierowniczce działu zbiorów Muzeum Niepodległości Izie Mościckiej oraz szefowej Biblioteki Naukowej Halinie Murawskiej.
W zbiorach Muzeum Niepodległości w Warszawie znajduje się kolekcja pocztówek o tematyce związanej ze świętami Bożego Narodzenia. Są to kartki, które pochodzą z okresu od 1900 do 1942 roku. Kartki, które są datowane do 1918 roku, nawiązują bardzo swoją tematyką i ikonografią do tradycji niepodległościowych. Natomiast kartki, które były drukowane po odzyskaniu niepodległości, są bardziej charakterystyczne, przedstawiają sceny rodzajowe towarzyszące Bożemu Narodzeniu, obrzędom oraz zabawom. Drugim działem są to kartki, które były wydawane przez Solidarność i są to kartki bardziej o takiej tematyce groteskowej, gdzie są umieszczane, jakby przemycane te jakby takie konteksty trochę naśmiewające się z władzy.
Uzupełnieniem kart historycznych są pocztówki współczesne znajdujące się w Bibliotece Muzealnej, gromadzone w ramach dokumentów życia społecznego. Na wystawie zaprezentowaliśmy je w trzech grupach tematycznych. Pierwszą grupą są karty poświęcone motywowi choinki. Drugą grupą stanowią karty o tematyce sakralnej, ukazujące sceny Bożego Narodzenia z malarstwa europejskiego. A trzecią grupą, ostatnią, są karty z ikonografią z przełomu XIX i XX wieku. Całość wystawy podsumowana będzie katalogiem, który zaprezentuje wszystkie karty znajdujące się w naszych zbiorach.